Dzień dobry, witam serdecznie w kolejnym odcinku z magnesem. Jest i magnes. Tutaj mamy most drogowy, a tam jest most kolejowy. I tam właśnie idę, bo gdzieś tu w tych krzokach jest rzeka, podobno. Zobaczymy. Musiałem obejść taki domek, nie domek, tylko taki rodo. Tutaj jest dużo tych działek takich. Myślałem, żeby do krzoki, a tu proszę bardzo jakaś ścieżka. Jedna, druga, nie wiem, która jest rowerowa, a która piesza. Idę sobie. Cisza, spokój. No tak to może być. Ja myślałem, że będę się przez szuwary przedzierał. Jeszcze nic straconego. O, jedzie rower, to przejdę se na tą szutrową. Ja myślałem, że przez takie krzaki się będę przedzierał, chociaż kto wie, może jeszcze będzie mnie to czekało. Zobaczymy zaraz. O, ładny, ładny most, stary. Ładnie to wygląda tutaj. O, tu też bardzo ładnie. Bajecznie. Ciekawe, czy głęboko. Ale chyba nie. Jakoś trzeba się tu przedrzeć. Dobra, wchodzimy. No jestem tutaj. Trzeba teraz wejść do wody. Nie jest tak strasznie głęboko. No, tak średnio bym powiedział. Jest, pierwszy fan z Iławy. Super. Wow, coś wielkiego tutaj przy brzegu. O kurczę, co to jest? Ogromna rzecz. Ogromna rzecz. Jakiś beton chyba. Chodź tu na brzeg, chodź tu na brzeg. Pokaż się. Kto ty jesteś? Kto ty jesteś? Oj.
Oczywiście, że beton. Jakiś tu złomik jest w tym betonie. Porządny złomik tutaj jest zatopiony, kątownik. Stwierdzam, że jest bardzo czysto. No i fajnie. Taki kamień. Mocno się łapie i bateria jest jeszcze. O proszę. Dwie nakrętki kolejowe na mnie tutaj czekają. Kto by się spodziewał pod mostem kolejowym? Jest zawiasik. A, jest kawałek blachy. Chyba trzeba tu nurkować. No dzisiaj nakrętkowo. Trzecia nakrętka już. Dołącza tutaj do ekipy. Jest głęboko, proszę Państwa. Podnoszę kamerę, bo by mi się zalała. Chciałem przejść na drugą stronę i udaje się. Udaje się. Ale tam, gdzie jest czerwone wiadro, na przykład jest dużo głębiej. Przy brzegu. Widocznie jakoś ta woda podmywa. A tutaj udało się. Przedarłem się na drugą stronę, co mnie bardzo cieszy. Zwiększy to mój zasięg łowienia. Idę tutaj pod ten, jeszcze pod ten most kolejowy. Tutaj popatrzymy sobie, pozwiedzamy. O, przy okazji zdobyłem fajną rzecz. Mamy tu kotwiczkę z blachą. Luks. Patrzcie, jaki fajny ślimak, ale one śmierdzą. Pamiętam, że kiedyś wziąłem w ręce. To tak śmierdziały. A może im ludzie śmierdzą. Także sorry, ślimaki. O, mamy stopkę. Piękna sprawa. Jest stopka. O, zarośnięta okrutnie. Fajnie tu. <laughs> Mamy nabój do syfonu, do CO2. Hej, witam.
Ale paskudztwo się złapało. Ej, Tweety. Kawałek podkładki sprężynowej jeszcze. Dwa kapsle, ale ten Tweety niebezpieczny. Baby face, ale kurczę potrafi stopę poharatać. Jest coś ciężkiego. No, stopa z nakrętką. Ze śrubą i z podkładką, czyli kompletna, można powiedzieć. No pięknie. A tu jest takie zejście. Mi się wydaje, że tutaj nawet mogą sobie, no oprócz picia alkoholu w ogóle, no to może tutaj sobie wędkarze schodzą na przykład, albo ktoś coś się tu kąpie. Tego nie wiem. No jest wydeptana ścieżka. I jest stopa. Pięknie. A tą butlę tutaj to widziałem już z tamtego brzegu i tak chciałem ją wziąć, ale mówię, no jak? Jak ja tu przejdę? A jednak się udało. Butla wyjęta. Leci na brzeg. Jakieś śmieci inne też. No, fajnie, fajnie. Fajnie. Jeszcze jakby wkręcik wpadł, no to już mamy komplet. Nie mówię o płytce, bo to już na pewno nie. Chociaż kto tam wie. Ale fajne tutaj takie rzęsy wodne. No i jest, proszę Państwa, piękna podkładka i mamy łuskę stalową. Trochę wygląda jak od pepeszy. O, coś se pojem od razu. Mirabelki. O, jeszcze niedojrzałe. O, kwas. Kurde, ciągnę coś wielkiego, nie wiem co to. Ała, ała, ała. Dobra, płyta, ała. To płyta. Nie, to opona od ciężarówki. Jeszcze lepiej. Ach. Opona od ciężarówki, no nie. O, tu jest pewnie dużo zaczepów na niej. Ha, nawet na 100%. Proszę bardzo. Ale tu jakie piękne rosną na niej porosty. Nie wiem, czy będę ją wyjmował, bo spójrzcie na to, co tutaj rośnie na niej. Jakieś piękne rzeczy. Tu się już wytworzyło coś. <laughs> Nie będę jej wyjmował, przykro mi. Proszę Państwa. Ale jak tu mieszkają takie zwierzęta i rośliny, to ona zostanie tu na brzegu. Nie na brzegu, tylko w wodzie.
Piękne rzeczy tam jakieś urosły na niej. Dobra, wyszedłem tu na brzeg na chwilę rozejrzeć się. No ale co tu może być, jak nie potłuczone szkło, kapsle, jakieś inne syfy. Ciągnę magnes, będzie cały przyczepiony, oblepiony kapslami, gwoździami. Znak drogowy sobie leży, jakby nigdy nic. Tutaj po tej skarpie chciałem trochę przeciągnąć, może tu też kolejówka jakaś leży, a to tak na szybko. Na szybko. Na szybko to złapałem 100 kapsli. Dobra, idę, wracam do wody. W wodzie się najlepiej czuję. Ale tutaj mamy jeszcze buteleczkę zwrotną. Także coś tu jest jednak. A jest kolejna kotwica z blachą. Drugi nabój do CO. A tak ogólnie to słabiutko tutaj, słabiutko. Kolejna guma. Dobra, jeszcze jedna guma tutaj jest. Koło tej opony coś złapałem i ciągnę. Ciężkiego. Oby nie beton, oby nie No, proszę Państwa, no tego się nie spodziewałem, że będzie płytka. To wkręta nie było, a płytka jest. <laughs> Yeah! Iha! <laughs> Jest płytka. Płytka z Iławy. Pięknie. No pięknie, proszę Państwa. <laughs> Głęboko siedziała, jak widać. Yeah. <laughs> No jest wkręt. Obok płytki, obok tej opony. Wszystko w jednym miejscu. Jest. Jest wkręcik z Iławy. Jest pamiątka. <laughs> Co jest grane? Miałem już iść przecież. A tu drugi wkręt. W tym samym miejscu wszystko siedzi. Może przez tą oponę było przykryte. Chociaż ją trochę przeciągnąłem, ona była tam w głębi bardziej. No jest drugi wkręcik.
Cudo. O, i teraz to już jest ładna podkładka sprężynująca. A nie kawałek tylko, tak jak tu. Tylko cała. Te przynęty zostawiam tutaj na kamieniu, na betonie. Jak ktoś ogląda, to niech sobie przyjdzie i weźmie. Albo jakiś wędkarz przyjdzie i sobie znajdzie, się ucieszy. A buteleczkę zabieram, muszę się teraz przeprawić tutaj przez wodę gdzieś w tym miejscu. Więc przyczepiam wszystko na magnes, ciągnę za sobą. No i życzcie mi powodzenia. Przeprawa trwa. Wow. Jestem już bardzo blisko. Maksymalne zanurzenie to chyba gdzieś tu. I będzie teraz coraz lepiej już. Tak. Dobijam do brzegu. Patrzcie, jakie przyczepione wszystko. O. Tyle złomu. O. Dzisiaj. Teraz idę tutaj po krawędzi. Do wiadra. Także trzy rogi zbadane i ten czwarty tutaj właśnie na koniec badam. Już wiadro wyniosłem do góry. Jeszcze wpadła blacha z kotwicą, także reszta jest o tam. A ten jeden będzie gdzieś tutaj. Ta jedna będzie gdzieś tutaj. No i jeszcze złomik jakiś wpadł taki. Fajne miejsce. Dało mi tą płytkę, te wkręty. Także nie jest tak najgorzej. Bardzo mi się podoba. No i idę dalej teraz. Także można sobie wziąć. No i właśnie tutaj pan przyszedł. <laughs> Akurat ja wychodzę, a pan przyszedł i skorzystał. Także tamte przynęty już zabrane, ale ta jedna tutaj jest. O, tutaj jest jakby co. Taka fajna. Także na pusto nie wracam. <laughs> Jeszcze idę tu pod ten most drogowy, ale nie wróżę tam jakichś super fantów, ale sprawdzić trzeba, prawda? U, podmokłe tereny. Gdzie ta rzeka?
Uuu, la la. A tu jest ścieżka, tu ludzie chodzą tędy. Chyba do pracy. Nie no, żartuję. <laughs> O fu, ale bajoro. Ach. O, chyba tu nie będę chciał wchodzić. Sprawdziłem głębokość i no niestety, ale no po szyję bym miał prawie. Także odpuszczę sobie to miejsce, ale jeszcze pojadę dalej. No proszę Państwa, być w Iławie i nie być nad jeziorakiem. No nie, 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 no trzeba też tutaj zajrzeć. Pierwsze fanty z jezioraka, blaszka. Na razie czysto, ale tutaj kamieni jest dużo przy brzegu. Ja tutaj widziałem, jak łowili magnesem jeszcze za czasów, jak ja nie łowiłem. Dawno temu. Także łowione było w jezioraku. 5 groszy jeszcze złowiłem, ale taki chłopaczek z babcią był. No to dałem mu na szczęście, a niech ma. A tutaj, no jeszcze porzucam parę razy, zobaczymy. Jest fancik, puszka. Zawsze o jedną puszkę w jeziorze mniej. Ale wlazłem i coś chyba jest. Uhahaha. No, zielony garnek. Pozdrawiam Opatówkę w takim razie. Jeżeli tu taki garnek jest, to muszą być różne dziwne rzeczy. Tylko po prostu za tymi kamieniami trzeba przejść. No, no to nieźle. <laughs> Jest druga monetka, 1 grosz tym razem. Jest i 10 groszy jakieś z szajs metalu. O proszę. Mamy ceramiczny korek ze starego piwa jakiegoś. Może jeszcze jest taka szansa, że przedwojenny. Oprócz tego jakiś kotlet i takie coś. Takie y. O, i mamy jakąś szpilę. Nieźle, a patrzcie, tutaj jest fontanna na środku jeziora. No takie coś. O, ale kopyto, ło, to już jest gruba rzecz. Już ta guma jest taka średniego stanu, ale nie dziwne, jak tu tyle kamieni jest, że coś takiego tu się zahaczyło w ogóle. Łe. A co to? Ej, chyba mam gwizdek. To jest chyba gwizdek od tego, kapoka.
Zarąbisty. A, jakiś drucik i jakiś bolec. O, kolejna monetka, 2 grosze. O, jakiś kolejny garnek tutaj się rozłożył już na części pierwsze. O, i tu jest jeszcze monetka, czy dwie monetki. Idzie coś ciężkiego, no. No, no to mi się podoba. Ha. No. O takie złomy to ja walczyłem właśnie. Tutaj, w tej wodzie. Pyszny, gruby złomik. Mega. No, kolejna pucha. Wyłoniła się. A rzucę tak na żywo, ale to jest długi proces, żeby coś tu znaleźć. Ale rzucę. Tutaj był ten gruby złom. Co? Mam coś? Nie, kamienie. Kamienie zmyłkę robią. O, jest coś. No proszę bardzo, od garnka uchwyt. Od rondelka jakiegoś. O, kombos. Czyli tak, mamy tutaj kotwicę kolejną. Kotwica. Jest złomik i jest korek od piwa znowu. Ceramiczny. Pamiętam, jak <laughs> zobaczyłem pierwszy raz właśnie magnesiarza, nie w Anglii, tylko tam się tym zajarałem, a tutaj właśnie wyłowił jakiś śmietnik, garnki właśnie stąd, także garnki mnie nie dziwią wcale. I sobie tak pomyślałem, ale mądry złomiarz. Wtedy pamiętam. O! Od kołowrotka. O, jakieś piły. To muszą być stare piły. Dwie obok siebie jeszcze na dokładkę. Jedna grubsza, druga troszeczkę chudsza. Stare pruskie piły. Mam tu coś chyba. Ło! Co to było? Świecznik jakiś stary?
Nieźle. O, jakaś kulka, ale już bez prezentu niestety. I śmieć. Zawsze coś tu się oczyści jeszcze. O, wyszedł jakiś pręcior gruby. Ja się tak przesuwam tutaj. Każde zejście jakieś wędkarskie zazwyczaj, bo przez szuwary to ciężko. No i czeszę, i czeszę ten jeziorak, a on trochę długi jest, z tego co wiem. O! Jest jakiś płaskowniczek. Dobrze, dobrze. A, ten płaskowniczek po stukaniu tutaj ma taki zawias fajny i coś takiego. No nie jest taki zwykły płaskowniczek. Coś starego. Przeniosłem się dalej i wyszła kłódka. Najśmieszniejsze jest to, że przed chwilą pomyślałem o kłódce. Nie wiem. To o czym teraz mam pomyśleć? O pręcie. O grubym pręcie. O! No nie jest to pręt, tylko ruła od jakiegoś krzesełka. Ale jest. Góźdź, ale to jaki? Jeden z top 20 może załapałby się w top 20 gwoździ. Ale blacha z kotwicą porządna, kopyto, gumka do włosów i 2 grosze. To jakieś kółko od wózka. Kurde, co to? Jakaś opona. Dobra, ja kończę na dzisiaj, bo parking mi się kończy tutaj opłacony. Pozdrawiam serdecznie, mam nadzieję, że odcinek taki z Iławy wam się podobał. Chyba idę tu na kepsa jeszcze. Dobra, trzymajcie się, hej.
No, dzisiaj 15 kilo, ale jakie fajne przygody były. Ha, ha, ha.